Cześć ludziska, witam was old.graymer, Dying Light P C Graymerki. Ach, myślałem, że już nie zacznę nagrywać, bo normalnie wciągnęły mnie z powrotem odcinki dwóch i pół. Oczywiście ta wersja z Charlie Sheenem, bo te sezony są oczywiście najlepsze, bo te kurwa z Ashtonem kurwa Kutasierem są tak śmieszne jak moje gówno pływające w kiblu po wystraniu się. No chodźcie, chodźcie kurwa, za ekipę ciągnę na kielicha. E, dobra, no co, e, jedziemy, katujemy. E, załatwiłem misję z hakami w magazynie. Zdobyłem haki, zabiłem paru skurwysynów. Było grubo, ale się udało. Tu jakaś łódeczka, kurwa, popływać można. Było ciężko, ale, ale się udało. Dostałem trochę, trochę nieźle w pierdol, ale nie jest źle. Dobra, komu temu pedałowi miałem haki dać?
Mam dla was haki.
Ja, niesamowite! Nie doceniliśmy go.
Ja twojej starej też nie doceniłem.
Cóż, trudno nas o to w sumie winić. Spójrz na niego.
Czy już?
Ty skończyłeś, my mamy robotę.
Kiedy skończymy, zostawimy ci kilka tyrolek. Lin w sensie.
Ta, wiemy, że człekokształtne lubią się nimi bawić.
Chyba kurwa stara jak ich rodziła, to zacisnęła kolana. I kurwa mieli mały niedopływ kurwa powietrza. Dobra. Próbkę tkaniny. No. Ja tu kurwa po nocy nie będę zapierdalał. Pierdolę. Ale w końcu będzie trzeba tą misję wziąć, nie? Dobra, może polećmy dalej. John Ventory, dobra, miał być ten. Mapsa. Co tu możemy zrobić? O nie, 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 kurwa, do tej jaskini to ja nie wchodzę. Już tam takie wpierdol mało nie dostałem. Bezpieczna strefa. Dobra, do kwatermistrza mm, polećmy, czekać F. A nie mogę śledzić tego celu.
Kwatermistrz Nil. Dobra. No ej, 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 czemu na mapie mi się nie pokazuje, kurwa, gdzie mam iść? Co to do kurwy nędzy jest? Dobra, ziomki, wypierdalać. Igna. O Jezu, już se kurwa kulachy znowu połamałem. Dobra, trzeba gdzieś iść, nie? Gdzie pójdziemy na kielicha? <laughs> Dobra. Wzrost, lekarz rodzinny, co to kurwa jest? Dobra, punkt nawigacyjny ustawiłem sobie tam. Zapierdalamy, nie? To jest, moi drodzy, gra kurwa o bieganiu, skakaniu, a nie tam kurwa zombie, chuj zombie, biegasz, skaczesz. <laughs> Nie no, szacun, szacun, Dying Light, moi drodzy, piękna polska produkcja, wspaniała giera. Kisiel w majtach ma każdy kurwa gracz, który w nią gra, jest zajebiście, wykurwiście i chuj, biegniemy do przodu, jestem w kiepskim kurwa stanie.
Tu Ajo. Tylko przypominam, żeby nie bawić się nocą w bohaterów.
O.
Wracać tutaj albo szukać schronienia.
Nie bawić się nocą w bohaterów, chciał się pobawić, będę musiał się kurwa w końcu pobawić.
Została wam mniej więcej godzina.
Chuja pana, takie zadania mam, że ja pierdolę. O, o. Skakuj kurwa dziwko. Spierdalamy. O, dotarliśmy? Jest, dotarłem do wieży. Przy kurwa, zobaczcie na mapie, gdzie jest wieża w ogóle. A, to ten centralny punkt, dobra. Spierdalaj. Wiem, że płot pod napięciem. Chomy do kwatermistrza. Rodzeństwo, misja rodzeństwo.
Miałem więcej sygnałów z innych części dzielnicy.
No, ziomuś, widzisz jakie rzeczy ci dostarczyłem, a ty co mi tu kurwa dasz? Coś dobrego? Wytrych jeden, okej. Nieźle. Można z kimś pohandlować? Cześć, ziomuś. Przelećmy się.
W wieży sporo jest do zrobienia. Mam nadzieję, że uda ci się znaleźć trochę czasu, żeby spojrzeć na tablicę.
<laughs> Kurwa, człowieku, mój czas to pieniądz. Eee, dobra, stąd coś mogę zapierdolić, jakąś flaszkę, kurwa, na drogę?
Krótkofalówki działają znacznie lepiej. Ciekawe, co się stało.
No, ciekawe co się stało, kurwa, nie wiesz? Baranie.
Hono, mam dla ciebie ekstra ofertę.
Hono. O, dobra. Jakieś dziwki. Wzmocniony.
Kupujemy. Dobra, oferta ograniczona czasowo. Chuj, wziąłem. Gaza, e, jakieś apteczki są. Ty no gościu, masz tylko dwie apteczki. Kurwa, co za mietek. Ja pierdolę. Wytrychów tam od chuja. O, gwiazdki do rzucania to się przydadzą, nie? Z dziesięć weźmiemy. Będzie napierdalać kurwa jak Michael Dudikoff! Siekierka złotej rączki? Kurwa, co to jest? Dobra, chuj. A co mogę mu sprzedać? Mam tu jakieś kurwa takie po pięciokrotne rzeczy? Lepsza, ty, dziesięć razy kawa. Mogę mu opierdolić kawę, no co? Ty nie piję, kurwa, tej kawy, no to ojebie. Fajki? Kurwa, nie palę, sprzedaj wszystko. Co jeszcze mamy? Nie no, z tych to... Mm. Zobacz, ile kurwa kasiury dojebałem. Rura zmodyfikowana, flara, petardy, toksyczny porost. No to kurwa cinko idzie. Ej, kup. Co mogę teraz kupić? Mam cztery tysiące. Mam kurwa tyle pieniędza. Co ja mogę kupić? No nic. Wytrychów trochę pewnie kupię sobie. sto wytrychów kosztuje mnie... No nie no kurwa, nie najebę sobie tylu wytrychów. O, trzydzieści jeden, dobra. Kup. Przydadzą się. A ziomuś, pohandlowałeś trochę. No. To spierdalaj. No entry. No entry. Kurwa, no entry, no entry. Ziomki, jakiś pistolet czy coś bym kurwa znalazł.
Wewnątrz robi się już ciemno.
Chuj. Nie ma pistoletu. O, pierdolę, nie. Słońce zachodzi. Ja idę się pierdoląć gdzieś w kimę. Czy tutaj będę mógł gdzieś w którymś pokoju się przespać?
Sygnał radiowy jest silniejszy niż wcześniej.
Do rana. Ja wiem, że jest...
Ludzie liczą na twoją pomoc.
No kurwa, pomagam jak mogę, ty kurwa cieciu jebany.
Proszę, nie przeglądaj się bezczynnie.
No nie mam, na górę bym musiał jechać. To ja może coś na górze jest ciekawego, czekaj ta.
Słońce zachodzi. Czas się zawijać.
No, zawinąłem się. Dobra, wjedźmy windą, zobaczmy, że coś ciekawego tam będzie. O, różnie bywa, może jakaś dziewczynka naga, kurwa?
Kwatermistrz pokazał mi miejsca, w których można trafić na tych sprinterów. Skaczę z radości na samą myśl o bieganiu po mieście po zmroku.
O, czekaj, to jakieś maile. Nowe wiadomości, co to kurwa jest? Dobra, pierdolenie o moim ostatnim wyżalaniu się o kościele.
O, Tower of Doom, kurwa, trzeba zacząć rozegrać jeszcze dwa odcinki, bo zapomniałem, kurwa, o tym zupełnie. A, no, to trzeba, kurwa, odpalić w końcu tego jebanego, kurwa, Final Burna. Ale pięknie, stałe trzydzieści klatek mam. Czemu trzydzieści trzy? Ja ograniczyłem do trzydziestu. No, coś, kurwa, nie tak. Pierdolę. Gdzieś mogę się tu zdrzemnąć? Ty, ziomuś... Ty, ty, kurwa... Chuju, co tą kawę pijesz? Mogę tu gdzieś przykimać?
Widziałem w szkole jakichś ludzi. Ciekawe, co oni tam robią, nie?
Kurwa, uczą się! A co ty, kurwa, myślisz? <laughs> O, gościu, daj nam tego obrzyna, kurwa. Ta, chuj, nie podzieli się, co za cwel jebany. Mogę się tu zdrzemnąć? Nie. To spierdalaj, kurwa. Obrzyna so ostrze, ja zapierdalam po dworzu, kurwa, z jakimś tępym, kurwa, otwieraczem do puszek. Wejmy se tu. Co się tu dzieje? E, ludzie, je tu kto? Je tu kurwa kto? O, jest sześćdziesiąt klatek. Zobacz, jak płynie. Uaa, kurwa, jakby cała gra tak mi chodziło, to kurwa srał, srał radością. Dobra, ej, no kurwa. Jest tu ktoś? Może ta dupa będzie, to bym sobie poruchał, kurwa, przed misją, no. <laughs> Czekajcie, wejdźmy tu. Co tu się kurwa dzieje? O, to co leczy. Tu kurwa syf. Tu śpi gościu. Ugh, stoi mi kurwa od dwóch dni, nie opada, kurwa, nie mam już siły. Nie mogę biegać. Ja pierdolę. Co to kurwa za krzyki? Co to za krzyki, kurwa?
Sygnał radiowy jest silniejszy niż wcześniej.
Pozwoliłem krzyczeć? A ty co? O, jakiś handelek. Oferta ograniczona czasowo. Plan klucza Bena Franklina. Dobra, chuj ci w dupę z tym planem, w dupę se go wsadź. Kabel zasilający. O, masz trochę apteczek? Dwie, no kurwa, co oni po dwie apteczki sprzedają? Co za chuje. Petard trochę kupimy, kurwa. Z czterdzieści sześć, niech będzie. Nikt kurwa apteczek nie ma, ty po dwie apteczki. Co wy kurwa, co to jakiś deficyt kurwa strajkują w realu, czy jak? Ja pierdolę. A, tutaj, tu, tu jest, tu jest gdzieś moje spanie. O, jest. Prześpij się, tam było do nocy?
O, prześpij się do rana. Dobra. Pierdolę. Prześpij się do rana. Załatwimy misje ranne. dziesięć... Ja pierdolę, ale to jest kurwa śpioch jebany. Mogę wyskoczyć tędy? O, rozjebał mi się kurwa beton. <laughs> Wesoło by było. Ale mój bohater to jest kurwa jebany śpioch. Śpi po dziewięć dziesięć godzin kurwa. Ja tu po cztery godziny, po trzy śpię, a ten kurwa chuj tutaj dziewięć dziesięć godzin, no.
Kwatermistrz pokazał mi miejsca, w których można trafić na tych sprinterów.
Co za pedryl jebany.
Skaczę z radości na samą myśl o bieganiu po mieście po zmroku.
Ja też dlatego kurwa nie biegam. Zajmuję się tymi dziennymi na razie, kurwa.
Potrzebujesz czegoś?
Twojej starej. O ile ma kurwa trzydzieści pięć lat. <laughs> Maksimum. <laughs> Dobra, ty, miałem zaznaczone, już nie mam. No co jest kurwa? Co to ma do chuja być? Tu chciałem iść, tu. Kwatermistrz Nil. Czy kwatermistrz Nil miał coś? Wyzwanie psychol. Lekarz rodzinny. Kurwa, co to jest? Co to w ogóle jest? O, tu, ten, ten cel będę śledził. Chcę się kurwa dostać do hangaru. To gdzie mam... A, tu muszę zapierdalać. No byłem tam, no kurwa, ale cóż. Patrz, bum, bum, do góry, jeb, przez płot, tak, i wyskok. Kurwa. A się popisałem, kurwa, niczym Paris Hilton śpiewając, kurwa, piosenki. Ale po niej, kurwa, skacze jak ten, no, co chodził, kurwa, na rozdaniu Oscarów po fotelach, kurwa, i ludziach, no. Wiecie, o kogo chodzi, jak nie, to wygooglujcie, bo ja nie pamiętam. Co? No, bezpieczna strefa jest, no kurwa. Dobra, lećmy dalej. Pyk, myk, tutaj, kurwa, coś się dzieje, tu na dziani jacyś. Tu. Kościół! Ty mogę mu tak zajebać, żeby w końcu mu rozjebać ten łeb? No. Przeszukaj cwela. O ty chuju. <laughs> Jest! Broń mam! Kurwa, mam broń! Mam broń! Mam broń w końcu!
W końcu mam broń. Dobra, spierdalaj ty. <laughs> Dawaj, wpierdol się tu. Kurwa, ale napalona. No, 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 nie bij, no, no, no. Niemiecki pistolet, to mi się podoba. Ten to już kurwa nie bardzo. Nóż rybacki weźmy, zwykły młotek wymieńmy na zmodyfikowaną rurę, kurwa. Jeszcze kurwa, najpierw no, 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 a teraz kurwa napalona jak Rafał ten kurs pilotażu. Pierdolę. Co za dziwka. Galer... Galerianka. Tak mi się wydaje. Mam pistolet, kurwa, mam pistolet, ludzie. Wiecie co to znaczy, kurwa, mieć pistolet? Kurwa, będę jak strażnik Teksasu, kurwa. Tu już coś otwierałem? Pewnie ta. A chuj nie. Wezmę se kawę, wezmę se plastik. Czy to jest? Chuja jest. Tu coś mamy? Tu jakaś krew. Stół. Oj, szybciutko, szybciutko otwórz to. O, części metalowe. Kurwa, ktoś zbunkrował przede mną części metalowe. Zrobię ten patent. No i ci, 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 ci. Je, kurwa kopa, je, kurwa kopa, je. <laughs> Kurwa, to było dobre. Ale skurwoli usmażyłem. A mogę to wyłączyć?
Czy nie mogę tego włączyć? Nie mogę, kurwa! Czekaj, ale kurwa pułapka, usmażyłem tyle chuj za jednym zamachem. To mi się podoba. Ła, zjebał się. Czekaj, to lecimy, tu jest jakaś puszeczka. Poczuszka papierosków, poczuszka papierosków, poczuszka papierosków. Ła! Ale jebana, kurwa. Dyszała tu. Lezą skurwysyny. A ja lecę dalej, kurwa. O, safe, safe. Tu jest safe area. O, jak mi miło, kurwa, jestem w bezpiecznej strefie. Ha, ha, ha. Mam niewykorzystany punkt umiejętności, sobie je wykorzystam. Poziom przetrwania. Co ja tu, kurwa, mam? Początkujący handlarz. Nie wiem, czy aż takie to jest. O, mistrz rzemiosła. To myślę, kurwa, że będzie dobry patent. A tu co my mamy? Czekaj ta. A, ty, rzucanie tymi ostrzami. Hmm. O! Odporność. Dobra. To jest, to jest, to jest myślę, że dobra umiejętność. Dobra, czekajcie, bo kurwa trzeba wyjść z tej strefy. Wpierdulmy się tu. No nie tak bardzo, no. Eee, dobra, lecimy tu. I teraz tu. Znowu jesteśmy w tym kurwa samym chujowym miejscu. Eee, I chuj wam w dupę, kurwy. Kamieni kupę.
Uwaga! Uwaga! Ponieważ nie słyszysz gwizdków na psy, musimy się z tobą komunikować bezpośrednio. Masz się stawić tutaj natychmiast.
Tu Crane. Tolga, czy to ty?
Ech, chce z nami rozmawiać.
Cóż, ja z nim nie chcę gadać. Powtarzam, rozkazuję ci stawić się natychmiast. To wszystko.
Co? Co?
Wyłącz radio!
Jasne!
Co kurwa? Spierdalaj. Chuj ci w dupę, ty pedale. Korzy, wskazuję ci stawić się, kurwa. W dupie się, kurwa, staw. Ja tu, kurwa, misję robię sobie swoje. Mam cię w dupie, chuju i trupie. O. Biegnim, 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 biegnim. No kurwa, gościu dostał kilka kulek i nic mu nie jest? Ta? A ja z wami skończę. Ta? No chodź, no chodź. Jeb! <laughs> No. A to kurwisko.
<laughs> Bitch, kurwa. Zajebałem tych pedałów. Pistolet się przydaje, no. Są twardzi, bo tam, kurwa, obudowani są, nie? Brak... Jaki, kurwa, brak miejsca w ekwipunku? Co wy mi tu pierdolicie? Nóż do trzciny. Rozmontuj, kurwa. Szpadel. Rozmontuj, tak. Rozmontuj, kurwa. Bierzemy sierpa. Naprawmy ją. No i pięknie. Zajebaliśmy. No i cudo. Dobra. Misja jest tutaj. Musimy, kurwa, odzyskać coś tam. Ale to w następnym odcinku. Pozdrawiam was, Old Graymer. Trzymajcie się. Na razie.